Witam Państwa w kolejnym programie Nasze Sprawy. Moim pierwszym gościem w dniu dzisiejszym jest burmistrz Błaszek, pan Piotr Świderski. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, panie Piotrze, że znalazł pan chwilę czasu, aby z nami porozmawiać o obecnej sytuacji. Tytułem wprowadzenia, szanowni państwo, myślę, że pan Piotr to doskonale wie. W tej chwili w Polsce jest ponad dziewięćset zakażeń. Niestety mamy dziesięć osób śmiertelnych. W województwie łódzkim urosło aż do stu dwudziestu dziewięciu osób zakażonych. W powiecie sieradzkim w tej chwili jest jedna osoba zakażona potwierdzona. Objętych nadzorem epidemiologicznym są sto czterdzieści dwie osoby i sto dwanaście to liczba osób objętych kwarantanną. Panie Piotrze, to bardzo trudne warunki do funkcjonowania urzędów, instytucji na terenie gminy, takiej jak Błaszki na przykład. Proszę mi powiedzieć na początek naszej rozmowy, jak pan ocenia to rozporządzenie ministra zdrowia, które zaczęło obowiązywać w środę od północy?
Czy ja myślę, że to są kolejne kroki, które są niezbędne jakby z dwóch powodów. Raz, żeby ograniczyć tą pandemię, która nas dotyka, ale z drugiej strony również pokazać wszystkim, że tak naprawdę wszystkim nam na tym zależy, że nie jest to jakieś widzimisię, że ktoś coś wprowadza na zasadzie, bo tak chce, tylko po prostu robi to z konieczności. I myślę, że te kolejne kroki, które są wprowadzane i obostrzenia mają służyć nam wszystkim, a naszym takim obywatelskim obowiązkiem jest wypełniać to, co się nam nakazuje, bo to w tej chwili nie możemy tego rozpatrywać, panie redaktorze, w kategorii prośby, tylko musimy wszyscy rozpatrywać to w kategorii obowiązku, wręcz obowiązku obywatelskiego. A wtedy myślę, że wszystkim będzie nam prościej i łatwiej.
Myślę, że tutaj do spełnienia duża rola właśnie burmistrza w tym wszystkim, bo jest pan osobą zarządzającą w okresie kryzysu. Co wynika z tego rozporządzenia dla mieszkańców, dla urzędników w tej chwili już od rana obowiązywania tego rozporządzenia?
Powiem tak, wszystkich nas to w jakiś sposób mimo wszystko zaskakuje, bo wiemy, że mogą być kolejne kroki, w jakiś sposób staramy się być do nich przygotowani. Natomiast te obostrzenia, kiedy się pierwszy raz z nimi spotykamy, no też napotkamy pewne wątpliwości. Ja powiem z wczorajszego dnia, sytuacja, która nas wszystkich zaskoczyła. Jesteśmy w dosyć trudnej sytuacji w tej chwili, bo pierwszy kwartał w samorządach to jest okres sprawozdawczości, częstych uchwał, jak również w naszym wypadku samorządu gminnego mamy likwidację szkoły. Jest to bardzo trudny temat społeczny. Trzeba się do niego przygotować. Myśmy wszystko zrobili tak, jak powinniśmy. I na przykład wiedzieliśmy już, że najprawdopodobniej w trybie sesji nadzwyczajnej będziemy musieli zwołać sesję, gdzie będziemy musieli podjąć uchwałę o likwidacji i planowaliśmy to na czwartek.
dwudziestego szóstego.
W tej chwili patrząc na to rozporządzenie jest po prostu nierealne.
Opublikowaliśmy to. Tak, opublikowaliśmy to, proszę sobie wyobrazić, na naszych stronach i nagle okazuje się, że musimy się dostosować, więc na wczoraj, na, na wczoraj na godzinę dziewiętnastą musieliśmy tą sesję przełożyć. Bo proszę też pamiętać, że no trudno było wtedy roz-, wczoraj yy, dokładnie przeanalizować, czy zgromadzenie dwóch osób.
Wszystkie zasady sanitarno-epidemiologiczne Państwo w dniu wczorajszym na tej sesji zachowali z pewnością.
Tak, tak, no to my już by mieliśmy jedną sesję nadzwyczajną, więc to jakby przećwiczyliśmy już odstępy przynajmniej półtorej metra od, od osoba do osoby, rękawiczki, sterylizacja rąk, więc to maseczki, to mieliśmy już przećwiczone.
Mhm.
Natomiast no nie są to komfortowe sytuacje, tego typu decyzje powinny być podejmowane przy najwię-, jak największej transparentności, ale była to konieczność. Z czego wynikała? Przede wszystkim z tego, że chcemy zapewnić tym nauczycielom szkóły, szkoły likwidowanej pracę, a już niebawem będziemy przystępować w innych szkołach do opracowania projektów i arkuszy kalku-, arkuszy szkolnych i tam chcemy ich umieścić. I zarówno nowi dyrektorzy, jak i tamci nauczyciele muszą wiedzieć, że o nich myślimy.
Kończąc to zagadnienie, przejdźmy do kolejnego istotnego, wydaje mi się, przedsięwzięcia. Mówię tutaj o bezpieczeństwie zdrowotnym i opiece zdrowotnej, która funkcjonuje jako P O Z na terenie gminy Błaszki. Proszę powiedzieć, czy macie z tym problemy, bo wiemy wszyscy, że zgodnie z rozporządzeniami różnymi algorytm postępowania każdego z nas jest taki sam. Jeżeli się źle czujesz, to najpierw zadzwoń. Czy to do stacji sanitarno-epidemiologicznej, czy do lekarza rodzinnego. Nie udawaj się samodzielnie, ale są osoby przewlekle chore, które potrzebują diagnostyki, konsultacji, badań laboratoryjnych. Jak to u Państwa w tej chwili wygląda?
Na terenie gminy mamy wszystkie niepubliczne N Z O Z-y, ale dosyć szybko w porozumieniu oczywiście z N Z O Z-ami ustaliliśmy zasady działania. Zresztą te zasady, które również oni jakby wprowadzili, my to umieszczamy również na naszych stronach. Zasada jest, myślę, że taka jak w całym kraju. Masz jakiś problem, najpierw zadzwoń. Jeżeli okazuje się, że sytuacja jest na tyle poważna, że musi być kontakt z lekarzem pierwszego kontaktu, następuje umówienie tej wizyty, a w tych sprawach, kiedy jest już podejrzenie o koronawirusa, no to wówczas już jest ta procedura telefonu do sanepidu, te, te telefony też są wszędzie u nas dostępne na stronach. No, natomiast sam pacjent musi sam jakby sobie odpowiedzieć na to pierwsze pytanie.
Czyli na stronach internetowych gminy wszyscy zainteresowani mogą uzyskać konkretne informacje, numery telefonów, na których czując się zagrożonym, czy czując się źle, uzyskają konkretną informację, a w konsekwencji pomoc.
Staramy się te wszystkie informacje umieszczać, telefony, natomiast musimy rozróżnić też kompetencje. Proszę zwrócić uwagę zresztą nawet na informacje ze strony służb wojewody, który też ogranicza informacje do powiatów. To też jakby jest informacja, która mówi, że coś wystąpiło, natomiast w szczegółach nam też trudno jest opowiadać, bo to są bardzo dynamiczne sytuacje. Jakby pan się wsłuchał w to, co nieraz mówią mieszkańcy, gdzieś tam ktoś coś usłyszał. Ja też apeluję do mieszkańców o przekazywanie sprawdzonych informacji.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo tych fake newsów jest mnóstwo, które nakręcają jak gdyby niepokój społeczny i tutaj ten apel pana, który teraz pan próbuje skierować do mieszkańców swojej gminy, jest w pełni uzasadniony.
Tak, tym bardziej, że zjeżdżają do nas mieszkańcy z zagranicy. Praktycznie w każdej gminie mamy w tej chwili kwarantannę i ja każdemu też tłumaczę, proszę nie mylić kwarantanny z wystąpieniem koronawirusa w danej rodzinie. To jest kwarantanna, która ma pokazać, czy jest to zagrożenie, czy go nie ma. Natomiast bardzo często jest tak, że ludzie usłyszą kwarantanna, gdzieś ktoś coś dorobi i próbuje ludziom to pokazać, że przerobienie tej informacji, nieprawdziwe rzucenie informacji powoduje niepotrzebną panikę, a myślę, że to jest nasza taka odpowiedzialność, żeby do tego podejść w taki profesjonalny sposób i przekazywać informacje, jeżeli da się oczywiście sprawdzić, to sprawdzone.
Panie burmistrzu, ostatnie pytanie. Bardzo dużą rolę do spełnienia wydaje się ma Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Stowarzyszenia Wolontariat jako taki w Polsce w tej chwili, który angażuje się w pomoc przede wszystkim osobom wykluczonym. Mówię tu o stanie zdrowia i osobom starszym. Jak to u Państwa na terenie gminy na tą chwilę funkcjonuje? Czy osoby starsze, samotne yy, mogą być spokojne i mają do kogo zadzwonić, jeżeli rzeczywiście sytuacja życiowa ich do tego zmusi, czują się zagrożeni i mają podstawowe potrzeby, takie na przykład jak pożywienie?
W tej chwili, znaczy od dłuższego czasu mamy już te procedury uruchomione. Zajmuje się tym nasz Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Przypomnę tylko numer telefonu, jeżeli można skorzystać z okazji. czterdzieści trzy osiemset dwadzieścia dziewięć trzydzieści cztery siedemdziesiąt i trzydzieści cztery sześćdziesiąt dziewięć. Tam zawsze ktoś odbierze telefon. Służby naszego Ośrodka Pomocy Społecznej są w pełnej gotowości, jeżeli jest konieczność dowiezienia leków, zakupu tych leków, dowiezienia ciepłego posiłku, bo mamy to też realizowane na bieżąco. Cały czas zgłoszenia są przyjmowane i te potrzeby są na ten moment wszystkie realizowane. Rozmawiałem z dyrektorem ośrodka, mamy to pod kontrolą. Jeżeli będzie potrzebne zwiększenie jeszcze, mamy również w rezerwie uruchomienie zamkniętych dzisiaj stołówek szkolnych. A jeżeli będzie taka konieczność, bo tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, sytuacja cały czas nas zaskakuje, to również myślimy o zwiększeniu gotowania tych posiłków, przygotowania tych posiłków. Ale jak mówię, to cały czas na bieżąco analizujemy sytuację.
Panie Piotrze, kończę naszą rozmowę. Od północy mamy taki stan, jaki mamy. Rozporządzenie ministra zdrowia może jednocześnie przebywać nie więcej, mogą przebywać nie, nie więcej niż dwie osoby w określonych miejscach publicznych. Nie wspomnę tutaj o uroczystościach kościelnych, liturgiach, włącznie z pogrzebami. To wszystko wynika z tego rozporządzenia poprzez transport, czy do Państwa urzędu w sprawach aktów zgonów, czy innych można po prostu wejść, czy w tej chwili też w związku z tym rozporządzeniem wprowadziliście ograniczoną liczbę osób i czy te sprawy można załatwiać również elektronicznie, o czym wszyscy w tej chwili mówią?
Znaczy my mamy urząd o ograniczonym dostępie, ale każdy może przyjść. Mamy tu na parterze taki punkt, punkt przyjęcia interesantów, więc każdy może przyjść, jeżeli jest potrzeba kontaktu z pracownikiem. Są dwa aparaty telefoniczne, jest wykaz numerów, pracownicy schodzą na bieżąco, realizują. Oczywiście sprawa tych zdarzeń losowych, czy korzystanie właśnie z Urzędu Stanu Cywilnego się na bieżąco pracujemy cały czas pełną parą. Ale przy okazji tego, jeżeli pan pozwoli, sytuacja sprzed dziesięciu minut, kiedy rozpoczęliśmy rozmowę, zapytanie tutaj mamy na terenie Błaszek dużo, dużo obcokrajowców, którzy pracują w naszych zakładach, gdzie pracują również u rolników, ale również w dużych zakładach na terenie Błaszek. I też żeśmy uzgadniali, jak będzie realizowana ta, ten temat kontroli, jeżeli ktoś z tych obcokrajowców nie znający na przykład naszego języka ojczystego, a zostanie wylegitymowany czy poddany kontroli przez odpowiednie służby, jak ma się zachować, więc na ten moment uspokajam, wystarczy, że się powie, że pracuje się w takim, takim zakładzie, więc dobrze by było, żeby ten ktoś ten dobrze wymawiał zakład pracy, ale przede wszystkim trzeba pamiętać, że ograniczmy się w tych grupach do dwóch osób, bo jeżeli będzie nas trzech, czterech, sami będziemy prowokować te kontrole, więc myślę, że pracodawcy też powinni uczulić swoich pracowników, tych właśnie przede wszystkim obcokrajowców, jeżeli się poruszacie, przemieszczacie po drogach publicznych, po miejscach publicznych, to róbcie to nie więcej niż dwie osoby, bo w inny sposób będą prowokować te kontrole.
No to tutaj duża rola do spełnienia, tak jak powiedział Pan, dla pracodawców, bo obcokrajowców na terenie powiatu sieradzkiego w tej chwili wykonujących codzienną pracę jest bardzo wielu. A to myślę, że jeszcze tematy na kolejne rozmowy, ponieważ czas nas goni, Panie Piotrze, w dniu dzisiejszym już o zdalnym nauczaniu, które jest, mówiąc poważnie, teraz dwudziestego piątego, czyli w środę, rusza. Już rozmawiali nie będziemy. Myślę, że w kolejnym wejściu będzie czas na to, żeby o tym porozmawiać. Bardzo Panu dziękuję.
Rozpoczynamy. Mam nadzieję, że też będzie to z pozytywnym skutkiem, ale tego jakby też wszyscy teraz się uczymy.
Bardzo dziękuję za rozmowę, życzę spokoju, przede wszystkim zdrowia i zaapelujmy wspólnie, szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Błaszki, nie tylko pozostańmy w domach, to jest czas kwarantanny narodowej i, i bądźmy rozważni, roztropni, nie wychodźmy bez potrzeby po prostu w domu.
Bądźmy odpowiedzialni przede wszystkim.
Bądźmy odpowiedzialni. Dziękuję bardzo za rozmowę i wszystkiego najlepszego życzę. Do widzenia.